Witam kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. Tak, żeby nie przeciągać, to, to wideo będzie poświęcone temu konkursowi, co tam tydzień temu zapowiedziałem. Tylko tutaj będzie mała zmiana, bo do rozlosowania miały być trzy samiczki. No, jedna samiczka została oddana dzisiaj rano, tutaj kolega był. No, wziął tą samiczkę, także no, do rozlosowania będą dwie samiczki tylko. I tak, żeby było wszystko tak, że tak powiem, uporządkowane, jaka kolejność losowania, to pierwsza osoba, która będzie wylosowana, yy, wygra tą samiczkę nakrapianą od hodowcy Wichera Piotr. A druga samiczka, która będzie wylosowana, to będzie ta samiczka bura, ta pstra. Tak, tak żeby było, że tak powiem, wszystko tak jak trzeba. Osiem osób zgłosiło się do konkursu. Także no, szansa, szansa na wygranie jest dość duża. I osoba, która wygrywa tą samiczkę nakrapianą, to jest Łukasz Hoffman. To karteczkę zabieramy. Druga osoba, która wygrywa tą burą samiczkę, Adrian Selman. No i tutaj tak, żeby było wszystko jasne, żeby nie było, że te dwie osoby tylko brały udział w konkursie, to tutaj pokażemy, że wszystkie osoby, które się zgłosiły, miały szansę, że tak powiem, bo mógłby ktoś tu zarzucić, że, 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 że samiczki, no nie wiem, no, że to jakiś przekręt jest czy coś. Także na szybkiego pokażemy. Wszystko, wszystko jest. Yy, tak jak powiedziałem, będą samczyki też do oddania. Jeden samczyk to tu będzie z rodowodem. No ja za niego dałem dość, dość takie duże pieniądze. No dla mnie duże, dla innych może by to nie były duże pieniądze wcale. Ale to był gołąb biały. Jak widać tutaj ojciec był lotowany. Gołąb to typowo gołąb rozpłodowy. Tutaj z gołębi Szaren z Węgramberem. Tutaj jest właśnie yy, kopia rodowodu matki. No tutaj chyba mi się wydaje, że na tego Snowmana trzeba zwrócić uwagę tu u tych hodowców Szarens Wengramberen. No to był taki chyba dość dobry gołąb rozpłodowy.
No, tu widać dziadki, dziadki do tego białego to nawet lotowane były tam w Belgii, ale no mniejsza o większość. Także do wygrania jest ten biały gołąb. Za chwilę go to pokażemy. Jak na wolierę nie wyszedł. No, jest na wolierze, ale to nie ma problemu. To jest ten biały gołąbek. Zdrowy, płodny. Mam tu po nim trzy samiczki. Dwie z dziewiętnastego roku. Jedna była lotowana na młode, druga nie. I jest jedna samiczka z siedemnastego roku. A drugi gołąbek, który jest do rozlosowania, to jest o ten tutaj, ten niebieski z krawatem. Gołąb z piętnastego roku. Jako młodziak był u mnie lotowany. Wtedy w piętnastym roku z ciężkiego lotu ostatniego, w pierwszego dnia miałem cztery gołębie i ja wtedy zrobiłem pierwszą serię w sekcji. Taki ciężki lot był na lotach młodych. Wtedy ten gołąb był w tej czwórce, która wróciła do mnie pierwszego dnia. A tu nawet mogę pokazać. O, wyskoczyły te gołębie wszystkie. Tutaj mam takiego... Aha, no co mogę powiedzieć. Ten gołąb jest od hodowcy Grzegorz Fox, kupiony jako młodziak i lotowany u mnie. Tutaj też był taki pstry gołąbek. Też od Grzegorza Foxa, który wtedy tamtego dnia był pierwszy u mnie na gołębniku. No ale wyszły gołębie na wolierę. Co mogę powiedzieć? Do tego białego gołębia jest rodowód, jest wszystko. Do tego niebieskiego gołębia, no... No nie mam nic. Ja wtedy kupiłem dwadzieścia młodych na raz i powiedziałem, że zgłoszę się po karty, jak po sezonie. No zostało wtedy po tym sezonie dosłownie chyba cztery gołębie z tych kupionych i, i że tak powiem nawet, nawet nie jechałem po te karty, bo, bo gołębie po prostu zamknięte były do rozpłodu. Nie wiem dlaczego ten krawat jest, to były gołębie z, z lotników, z wdowców. I nie wiem, czy tam może rodzeństwo się jakieś połączyło, czy co, że tutaj ten krawat taki wyszedł. Ale gołąb daje dobre młode. W dziewiętnastym roku lotowałem z niego jedną samiczkę. Ja wtedy lotowałem tylko osiem młodych. Samiczka z tego samczyka zrobiła mi wtedy trzy konkursy na lotach młodych. Co się dzieje w hodowli? W hodowli były odrobaczane gołębie. We wtorek odrobaczałem gołębie tabletkami Worm Tabs z Daka.
No nie wiem, gołębie zniosły to dobrze, bo na drugi dzień sprawdzałem kał. No to eleganckie kuleczki, ja nie wiem, co oni w tych tabletkach yy, dodają, że po prostu ten kał był taki zwarty. Także mi się wydaje, gołębie przeszło odrobaczenie bardzo dobrze. Druga seria na, na opakowaniu było między dziesięć dwanaście dni, to mi tak wychodzi, że dwunasty dzień to będzie sobota. Za tydzień powtórka. I co potem? Potem będzie trzy tygodnie do końca grudnia, trzy weekendy. Przez trzy weekendy będę robił próbne parowania. Nie będę tu jakoś łączył gołębi specjalnie, dobierał w pary. Dobiorą się tak, jak będą chciały. Te samiczki, te samczyki, które po prostu no chciałem się, że tak powiem, pozbyć z hodowli, których pary chcę, chciałem, żeby połączyły się inaczej, no to tych samczyków, samiczek już nie będzie. Reszta gołębi niech się łączy jak chce. Będzie tu no dwadzieścia jeden par. Będę chciał uciągnąć trzy lęgi do lotów. Zobaczymy, zobaczymy jak to się uda. Gołębie na karmę dzisiaj dostały. Co dostały? Utarłem rano im cebulę i imbir w blenderze. Zwilżyłem tym karmę. Na karmę dostały Wispumin i Gastrocid z Patrona. Nie wiem, będę starał się profilaktykę ziołową prowadzić przez zimę. No wiadomo, jak te młode będą się lęgły tak samo. No w ogóle będziemy chcieli robić to w miarę możliwości naturalnie. Czy się to uda? Czas pokaże. No dobrze, co tu przeciągać? To jeszcze o, o z tego białego samczyka, samiczka. Ta akurat była lotowana. No to tak jak powiedziałem, konkurs do wygrania są to dwa samczyki dla, dla obecnych i przyszłych subskrybentów. Także, no nie wiem, jeżeli film się podobał, to poproszę łapkę w górę, subskrybować kanał, brać udział w losowaniu.
Nie wiem, jak już może w sezonie, już raczej letnim, ale to jeszcze odległy temat. Może z trzeciego lęgu więcej tych młodych by było dla hodowców, subskrybentów tutaj do rozlosowania. Ja i tak młodych będę miał dużo, bo tutaj blisko pięćdziesiąt młodych hodowcy z tej mojej byłej sekcji, gdzie poprzednio lotowałem, obiecali mi uhodować pięćdziesiąt młodych, no to i tu będę miał swoich, no setkę to minimum, liczę, że będzie leciutko. Nigdy tam z rozpłodem ja nie miałem problemów, żeby mi jakoś puste jajka były, czy, czy, czy żeby młode zdychały. Raczej w zdrowiu człowiek chyba już umie to utrzymać, żeby to nachować młodych. Będzie dwadzieścia jeden par razy trzy, to jeżeli za każdym razem będzie dobrze, to sto dwadzieścia młodych przeszło powinno być. sto siedemdziesiąt. Chyba aż za dużo. No ale to nie bójcie się, to nie tylko ten gołębnik będzie na te młode. Tutaj w planach jest zostawienie drugiego gołębnika takiego samego. Dobra, nie przedłużamy, bo długie zaczyna się to robić. Ech, także tak jak powiedziałem, zapraszam do subskrybowania kanału, do brania udziału w konkursie. Pozdrawiam kolegów hodowców. Dobry lot.